Finał Mistrzostw Polski ORLEN MXMP 2021.
Chciałem podziękować bardzo Maćkowi Zdunkowi za piękny sezon, piękną rywalizację. Chciałem też wspomnieć, że kończymy sezon z tą samą liczbą punktów. To stanowi o tym, że ta rywalizacja była naprawdę zacięta i widać, że naprawdę byliśmy na bardzo podobnym poziomie, ale cieszę się, że regulamin jest tak napisany, że to ja akurat zostałem mistrzem Polski.
No cóż, cały sezon jechane, do końca punkty łapane, zawody to zawody, do przodu i efekt jest.
Dzisiaj udało mi się zwyciężyć cały sezon, jak i dzisiejsze zawody. Jestem bardzo zadowolony ze swojej jazdy, super przygotowany tor i zawody. Dobra jazda, dziękuję wszystkim.
Me, I'm very happy with my today races to third place and victory of the season. I want to tell big thanks to all my family and my team who supporting me all the season, and I hope to be here next year too. Thank you, everyone.
Wyścigi byli dobre, no w pierwszym biegu było takie dwa awarii, no potem było все szybko dobre.
Naprawdę super dla mnie dzień. Udało mi się zdobyć tytuł mistrza Polski w klasie MX2. Na nieszczęście Tomka Wysockiego, który w pierwszym wyścigu złamał kość śródręcza. Życzę mu szybkiego powrotu do zdrowia i mam nadzieję, że do zobaczenia jak najszybciej na torze.
Ogólnie wygrałem zawody, zdobyłem wicemistrza Polski. Jestem z siebie bardzo zadowolony.
Bardzo dziękuję. Ja mistrz Polski. Bardzo dzięki.
Na dzisiejszej rundzie w Więcborku zostałem mistrzem Polski. Jest to mój pierwszy tytuł.
Dla mnie jest to niesamowity weekend. Udało mi się zdobyć dwa tytuły mistrzowskie. Moje pierwsze w życiu w ogóle tytuły seniorskie. Dojechałem w wyścigach na pierwszym miejscu oraz na drugim miejscu.
Dziękuję za wspólne 5 rund ORLEN MXMP w sezonu 2021. Wszystko się udało, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i widzimy się już w przyszłym sezonie na wiosnę. Czekajcie na kalendarz, niedługo opublikujemy.